Wyznawcy Jurka Owsiaka. No, oni raz w roku, zaznaczam raz w roku, wrzucają do tej puszeczki, no powiedzmy pięćdziesiąt złotych. No ale taki katolik, no dziesięć złotych wypada rzucić na tą tacę, no bo taką brzęczącą monetą, no to nie, ale trzeba już banknot. Więc dziesięć złotych razy cztery, czterdzieści miesięcznie, razy dwanaście to jest jakieś prawie pięćset złotych rocznie. Tam panuje ogólnie w protestantyzmie taka zasada, że trzeba oddawać Panu Bogu dziesięcinę. Dziesięcinę, czyli dziesięć procent swoich zarobków. No powiedzmy, że średni zarobek to jest cztery tysiące, no to by było czterysta złotych miesięcznie, razy dwanaście, no to już wychodzi prawie pięć tysięcy yy, rocznie. pięć tysięcy. Czyli mamy pięćdziesiąt wyznawcy Owsiaka, pięćset katolicy, pięć tysięcy protestanci. Zaznaczam niektórzy, bo nie wszyscy.